Skoro jesteśmy już tutaj, to kolejnym miejscem wartym odwiedzenia jest niedaleko położony trójstyk granic Polska, Litwa, Rosja o nazwie Wisztyniec. Jak pewnie wiecie, nasz kraj ma sześć trójstyków. Ja byłem na czterech, na dwóch nie byłem. Nie byłem na polsko-słowacko-ukraińskim, no bo to jest w górach, tam jeszcze nie dotarłem. Ale też nie byłem na polsko-białorusko-litewskim. Tak, to ten najbliżej mojego domu. Pewnie kilka razy w roku przejeżdżam, kilkanaście, być może nawet kilka kilometrów od niego. Ale jeszcze jakoś tak nigdy tam nie trafiłem za bardzo. Pewnie się kiedyś tam wybiorę, no ale wracając do Wisztyńca, to wydaje mi się, że to jest jeden z takich najbardziej dostępnych trójstyków w Polsce. Mogę go porównać do trójstyku na przykład Polski, Czech i Słowacji lub Polski, Czech i Niemiec, bo tamte trójstyki też są łatwo dostępne i takie, no, troszkę zagospodarowane, można by tak powiedzieć.